Witajcie serdecznie. Przez wiele lat Volkswagen Passat był, jeśli nie najlepszym, to na pewno jednym z najlepszych modeli klasy średniej. Wraz z debiutem generacji B sześć wszystko się jednak zmieniło. Z jednej strony ta generacja B sześć okazała się jakościowym niewypałem. Z drugiej strony rywale Volkswagena zaprezentowali wtedy naprawdę udane auta. Piszcie proszę w komentarzach, jak po latach oceniacie tego pechowego Passata i jakie zdanie macie na temat modeli konkurencyjnych, które już za chwilę omówię w filmie. Jak zawsze skupię się na kwestiach technicznych. Zacznijmy jednak od tego pechowca Passata B sześć. Jego produkcja rozpoczęła się w dwa tysiące piątym roku. Jak pewnie niektórzy z Was wiedzą, w starszych Passatach co jakiś czas zmieniano układ zabudowy silnika. Czasem silnik był zabudowywany poprzecznie, a czasem wzdłużnie i wtedy dzielił pewne rozwiązania z Audi. No więc poprzednik, czyli model B pięć, był mocno spokrewniony z Audi A cztery i miał zespół napędowy zabudowany wzdłużnie. Natomiast Passat B sześć, czyli ten, o którym mówimy, miał już silnik zabudowany poprzecznie, więc technicznie jest to już zupełnie inna, nowa konstrukcja. Wciąż pozostały dwie wersje nadwozia, sedan i kombi, ale auto wyraźnie urosło. Oczywiście później pojawiła się jeszcze odmiana C C, ale o niej tutaj nie mówimy. Ta poprzeczna zabudowa silnika pozwoliła na wygospodarowanie znacznie większej ilości miejsca w kabinie, więc na pierwszy rzut oka wszystko wyglądało zachęcająco. Kolejny plus względem poprzednika to rezygnacja z drogiego w serwisowaniu wielowahaczowego zawieszenia przedniego na rzecz zwykłego układu MacPherson. Co prawda dolne wahacze trójkątne są wykonane z aluminium, ale sworznie są do nich przykręcane. Generalnie koszty serwisowania w tym przypadku znacząco spadły. A trwałość, mówimy tutaj o zawieszeniu, raczej się poprawiła. Sam z zainteresowaniem oglądałem pierwsze egzemplarze, które przychodziły do salonów dealerskich i w serwisach przechodziły przeglądy zerowe. Jak ktoś chce zobaczyć od spodu, jak wyglądał fabrycznie nowy Passat z dwa tysiące piątego roku, to proszę, tutaj macie zawieszenie przednie, a tutaj tylne. To układ wielowahaczowy, ale trwały i niezbyt drogi w naprawach. Ciekawostką Volkswagena Passata B sześć jest układ elektrycznego hamulca pomocniczego opracowany przez firmę T R W. W tym samochodzie nie ma linek hamulca pomocniczego, natomiast przy każdym tylnym kole znajduje się silniczek elektryczny, a wewnątrz tego silniczka w obudowie znajduje się miniaturowa przekładnia i zębaty pasek, który ją napędza. No ale nie zagłębiajmy się w takie szczegóły. Na początku produkcji i w pierwszych miesiącach sprzedaży wszystko zapowiadało się bardzo dobrze, ale bardzo szybko okazało się, że samochód ma problemy z elektroniką. Szwankowała na przykład elektryczna blokada kierownicy. Czasem psuł się także włącznik elektrycznego hamulca pomocniczego, ale najgorsze miało dopiero nadejść. Zaufanie do tego modelu podkopał awaryjny dwulitrowy turbodiesel z pompowtryskiwaczami dwa zero T D I P D.
Miał być filarem całej gamy silnikowej i najczęściej wybieraną jednostką. Dość mocny, oszczędny, idealnie nadawał się do samochodu tej wielkości. Niestety okazał się techniczną katastrofą. W słynnych, wadliwie zaprojektowanych pompach oleju wycierał się taki trzpień łączący koła napędzające. W efekcie spadało ciśnienie oleju i masowo dochodziło albo do zatarcia się turbosprężarek, albo co gorsza, do zacierania się panewek w silniku. Ta pompa oleju była taka skomplikowana, ponieważ zawierała dwa wałki wyrównoważające. Co ciekawe, w dwulitrowych T D I-kach z Volkswagena Golfa czy ze Skody Octavii montowano układ smarowania starszego typu z pompą oleju bez tych wałków wyrównoważających i cały ten system sprawował się zdecydowanie lepiej. Natomiast w Volkswagenach, w tych pompach z tymi wałkami była prawdziwa katastrofa. Mechanicy nie wiedzieli, co mają z tym robić. Przeróbki, kombinowanie, lepsze trzpienie, przekładki silników ze Skody Octavii. No było to coś niecodziennego w aucie, które dawniej było uważane za wzór rodzinnego samochodu klasy średniej. Tych problemów z silnikami dwa zero T D I było niestety więcej. Szwankowały także same pompowtryskiwacze, zdarzało się, że pękały głowice. Generalnie była to tak naprawdę fatalna jednostka. Ale jeśli już wytykamy niedoróbki Passata B sześć, no to trzeba wspomnieć także o korozji. Tak, w niektórych egzemplarzach jeszcze na gwarancji trzeba było malować błotniki, drzwi i tylną klapę. Użytkownicy skarżyli się także na łuszczący lakier bezbarwny. W gamie benzynowej też nie było kolorowo. Promowane, ale realnie raczej kiepskie silniki T S I miały problemy z napędem rozrządu i z podwyższonym zużyciem oleju. Nie będę omawiał wszystkich wersji silnikowych Passata, ale powiem jeszcze o dwóch, które dla odmiany można polecić. Pierwsza propozycja to wolnossący benzynowy silnik jeden sześć z pośrednim wtryskiem benzyny. Ten silnik jest, no może ma kiepskie osiągi, ale jest dosyć trwały, tani w naprawach i doskonale współpracuje z instalacjami gazowymi. Druga propozycja warta zainteresowania to stary, poczciwy jeden dziewięć T D I. Ten silnik miał pełnić rolę drugoplanową w gamie silnikowej Passata B sześć, ale tak naprawdę jest chyba jedyną rozsądną opcją dla kogoś, kto chce tym Passatem jeździć z silnikiem diesla pod maską. Trzeba jednak zaznaczyć, że te silniki jeden dziewięć T D I montowane w Passacie B sześć nie były już takie niezawodne jak te starsze jeden dziewięć T D I montowane w Passatach B pięć. Jak, e, możemy się dowiedzieć z różnych źródeł, po dwa tysiące piątym roku silniki jeden dziewięć T D I miały trochę słabsze panewki. Problemy jakościowe Passata B sześć były na tyle poważne, że już w dwa tysiące ósmym roku, a zatem zaledwie trzy lata po debiucie modelu, Volkswagen zdecydował się odświeżyć model. Po pierwsze, wymienił te fatalne dwulitrowe diesle z pompowtryskiwaczami na diesle nowszej generacji z udoskonalonym układem smarowania i zasilane układem Common Rail.
I to była zmiana na plus. Druga zmiana dotyczyła ogólnej poprawy jakości tego samochodu. Auto po prostu stało się bardziej dopracowane, mniej awaryjne i miało lepszy lakier. Można powiedzieć, że ten samochód po liftingu znacznie zyskał i teraz jeżeli szukałbym takiego używanego Passata i koniecznie chciał jeździć B sześć, to właśnie sięgnąłbym po taki poliftingowy model. Ale teraz przyjrzyjmy się rywalom, bo tutaj naprawdę jest w czym wybierać. Nie chcę nadmiernie przeciągać filmu, więc powiem tylko o modelach europejskich i omówię je w porządku alfabetycznym. Zacznijmy od Citroena C pięć. Dla niektórych to druga generacja C pięć, dla innych trzecia, bo liczą lifting pierwszej jako oddzielną generację. Ale to nieważne. Chodzi o auto zaprezentowane w dwa tysiące siódmym roku i produkowane na rynki europejskie w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące siedemnastego. Samochód jest dostępny w wersjach sedan i kombi. Z czasem pojawiło się jeszcze podwyższone kombi. Nawiasem mówiąc, wśród tych uterenowionych kombi z przednim napędem to jedna z lepszych opcji, dlatego że przynajmniej w tym samochodzie dzięki hydropneumatyce można znacząco zwiększyć prześwit. No ale wróćmy do podstawowych, zwykłych odmian. Tym, co już na pierwszy rzut oka zaskakuje na plus, jest jakość wykonania nadwozia. Jest starannie zmontowane, dobrze polakierowane i skutecznie zabezpieczone przed korozją. Chciałbym jednak zwrócić Waszą uwagę na jeden detal. Jeśli będziecie kupowali taki samochód, to zwróćcie uwagę na to, czy działają wycieraczki. Jeśli są niesprawne, to uwaga, bo ich naprawa jest dosyć droga. Druga rzecz, która pozytywnie zaskakuje w Citroenie C pięć, to jego konstrukcja zawieszenia. Mamy do czynienia z konstrukcją naprawdę niecodzienną, ponieważ mamy do wyboru dwie wersje. Pierwsza wersja to tradycyjne dla zawie-, dla Citroena zawieszenie hydropneumatyczne. Druga opcja to zawieszenie bez hydropneumatyki, czysto mechaniczne. Po pierwszą wersję sięgają koneserzy marki. Po drugą wersję, czyli tą czysto mechaniczną, sięgają osoby, które albo obawiają się hydropneumatyki, albo po prostu mają daleko do najbliższego serwisu Citroena. Zobaczcie, jak to jest ciekawie zrobione. Układ wahaczy jest taki sam. Z przodu i z tyłu mamy konstrukcję wielowahaczową, ale w wersji z hydropneumatyką zamiast sprężyn i amortyzatorów są kolumny ze sferami. Jeśli ktoś przegląda ogłoszenia i zastanawia się, jak odróżnić wersję z hydropneumatyką od wersji bez hydropneumatyki, no to już mówię. W wersjach z hydropneumatyką mamy w, w kabinie przycisk do hamulca ręcznego i mały panel do obsługi zawieszenia. Natomiast jeżeli otworzymy maskę, to w wersjach z hydropneumatyką widać wyraźnie sfery zawieszenia, a w wersjach bez hydropneumatyki tych sfer nie widać. Na początku nabywcy podchodzili do tego samochodu nieufnie, ale z czasem okazało się, że to dobra konstrukcja i teraz, jest, jeśli spojrzymy w ogłoszenia, to okazuje się, że zadbane egzemplarze trzymają ceny. Najważniejsze w tym samochodzie jest to, że nie rdzewieje, a także to, że podstawowym silnikiem w gamie jest dwulitrowy diesel H D I turbodoładowany z zasilaniem Common Rail. Należy on do najlepszych silników wysokoprężnych w tym segmencie z tamtego okresu.
W gamie są oczywiście jeszcze inne jednostki. Można na przykład pomyśleć o jakiejś benzynowej wersji wolnossącej jeden osiem czy dwa zero, ale nie są to jakieś szałowe propozycje. Odradzam silniki jeden sześć T H P z bezpośrednim wtryskiem benzyny i diesle V sześć. Reszta jednostek według uznania. Ale moim zdaniem, jeśli C pięć, to najlepiej właśnie z tym dwulitrowym dieslem pod maską i w możliwie jak najmocniejszej wersji. No i oczywiście im młodszy, tym lepszy. Jeśli ktoś liczy się z kasą, to ja bym postawił na wersję bez hydropneumatyki. Natomiast jeśli ktoś ma takie możliwości fin-, finansowe i mieszka na przykład niedaleko wyspecjalizowanego serwisu Citroena, no to może taką hydropneumatykę zaryzykować, bo naprawdę ma wiele zalet. Ona sama w sobie nie jest zła, tylko pamiętajcie, że lata lecą i te samochody przejechały już trochę kilometrów. Świetne jest to, że niezależnie od obciążenia trzymają stały prześwit. Przydaje się to zwłaszcza w kombi. Takie auto można trochę podnieść, żeby wjechać na chodnik czy przejechać przez głęboką kałużę. Ale pamiętajcie, że te usterki to nie tylko sfery, które można wymienić, bo są powszechnie dostępne. Czasem usterki polegają na rozszczelnieniu się układu hydropneumatycznego. Pojawiają się wycieki na kolumnach albo, co gorsze, pojawiają się problemy z poziomowaniem samochodu. Czasem jest to wynik jakiejś usterki, a czasem efekt źle przeprowadzonej naprawy powypadkowej. Ale ogólnie, tak czy inaczej uważam, że zadbany Citroen C pięć z dwulitrowym dieslem pod maską, czy to w wersji z hydropneumatyką, czy to w wersji z zawieszeniem mechanicznym, jest lepszym wyborem niż stary Passat z dwulitrowym dieslem z pompowtryskiwaczami. A teraz kolejna propozycja, czyli Ford Mondeo M K cztery. Ford co jakiś czas w swojej historii współpracuje z Peugeotem i Citroenem i pożycza od nich silniki diesla i zazwyczaj dobrze na tym wychodzi. I w przypadku Mondeo, które zadebiutowało w dwa tysiące siódmym roku, wyszedł bardzo dobrze. Popularna M K cztery to auto bardzo obszerne i wyjątkowo dopracowane. Niby w żadnej kategorii nie jest jakieś fenomenalne, ale ogólnie w każdej kategorii jest przynajmniej dobre. Ten samochód odniósł olbrzymi europejski sukces i dzięki temu podaż tych samochodów jest naprawdę duża. Spory odsetek aut dostępnych w ogłoszeniach to auta, które kiedyś jeździły we flotach. Czy ten samochód jest dobrze zabezpieczony przed korozją? Hmm. Powiem tak, myślę, że od Citroena C pięć wypada nieco gorzej, ale w porównaniu z Passatem jest chyba lepiej. Cieszy także pełna gama nadwoziowa. Najpopularniejsze są oczywiście kombi. Te wersje kupimy najtaniej, bo zazwyczaj pochodzą z flot. Najbardziej poszukiwane i najdroższe są liftbacki. Po prostu są praktyczne i świetnie się prezentują. No i mamy jeszcze sedany, ale to już taki margines rynku. Do zawieszenia nie mam uwag. Z przodu układ MacPherson, z tyłu układ wielowahaczowy. Na dodatek to wszystko jest świetnie zestrojone. Ten samochód po prostu dobrze się prowadzi. Jakość tego zawieszenia jest jak najbardziej ok. Ceny części zamiennych do zawieszenia również są bardzo w porządku.
O ile oczywiście ktoś nie kupi sobie wersji z regulowanymi amortyzatorami, no bo wtedy koszty serwisowania drastycznie wzrastają. Najlepsza wersja to opracowany, y, wspólnie z grupą P S A, czyli z Citroenem i Peugeotem, dwulitrowy silnik wysokoprężny. W samochodach francuskich to dwa zero H D I, w Fordzie nosi nazwę dwa zero T D C I. Dopracowany, świetnie zaopatrzony w części, ekonomiczny i wystarczająco mocny. Po prostu idealnie pasuje do tego auta. Wiele osób pyta jednak, a nie lepszy będzie ten jeden osiem T D C I? No nie, nie będzie lepszy. On wprawdzie nigdy nie miał filtra cząstek stałych, ale to stara konstrukcja z żeliwną głowicą, takim sobie układem wtryskowym i przeciętnym kołem dwumasowym. Jest tanie, ale wytrzymuje zwykle nie więcej niż sto tysięcy kilometrów. A co do filtrów cząstek stałych dwa zero, jeśli ten silnik jest w dobrym stanie, to filtr cząstek stałych nie sprawia żadnych problemów, nawet jeżeli jeździcie w mieście. Ten silnik dwa zero T D C I jest po prostu lepszy od jeden osiem T D C I pod każdym względem. Jak ktoś szuka czegoś innego, to może jeszcze rozważyć wolnossące benzyny. Tylko nie montujcie tam instalacji gazowych, dlatego że te silniki nie mają hydrauliki zaworowej, a regulację zaworów wykonujemy demontując rozrząd, demontując wałki rozrządu i wymieniając szklanki. A zatem gra nie warta jest świeczki. Niezła jest także wysokoprężna odmiana dwa i dwie dziesiąte T D C I. Tyle tylko, że jest mniej popularna niż dwulitrówka. O innych silnikach nie będę mówił. Te mocne, ale paliwożerne benzyny z Volvo to raczej opcja dla koneserów. EcoBoosty pojawiły się dopiero po liftingu, y, i nie należą ani do najtrwalszych, ani do najtańszych w naprawach. Jest jeszcze jeden sześć T D C I, on zastąpił jeden osiem T D C I, ale jak na dzisiejsze czasy ten silnik jest po prostu za mały do tego samochodu i nieprzypadkowo właśnie, e, Mondeo z tymi silnikami jeden sześć T D C I należą do najtańszych w ogłoszeniach. Podsumowując, Mondeo M K cztery, zwłaszcza z tym dwulitrowym dieslem pod maską, to kolejna propozycja lepsza niż stary Volkswagen Passat dwa zero T D I z pompowtryskiwaczami. A teraz kolejna propozycja Opel Insignia A. Po nudnym modelu Vectra w dwa tysiące ósmym roku Opel wprowadził na rynek Insignię. Jest świetnie narysowana i do dzisiaj może się podobać. Do wyboru mamy liftbacka, sedana, kombi, którego wielki tylny zderzak ogranicza nieco dostęp do bagażnika, oraz wersję podwyższoną Country Tourer, która jednak stanowi margines rynku. Na dodatek nie jest zbyt praktyczna, ponieważ tak naprawdę została podwyższona o jakieś jeden czy maksymalnie dwa centymetry. Ale wróćmy do zwykłej Insignii. Auto poziomem wyposażenia i zaawansowaniem technicznym, jak to słyszeliśmy w reklamach, drażniło klasę wyższą. Drażniło niestety także portfele użytkowników, bo w początkowym okresie produkcji Insignia była autem awaryjnym. Szwankowała głównie elektronika, a serwisy nie zawsze potrafiły sobie od ręki z tym poradzić. Ale z czasem sytuacja została opanowana. Ja wiem, że to całe wnętrze skrzypi i że jest zmontowane gorzej niż w Astrze cztery, ale i tak twierdzę, że ma swój urok. I w mojej opinii Insignią jeździ się po prostu przyjemnie.
Ale najważniejsze jest to, że w gamie mamy kilka sensownych silników. Spójrzmy jednak wcześniej pod samochód. Nadwozie jest nieźle zabezpieczone przed korozją. Myślę, że nie tylko lepiej niż Passat, ale nawet lepiej niż Mondeo. Zawieszenie przednie to układ MacPherson. Szkoda, że przednie wahacze nie mają wymiennych sworzni. Z tyłu jest układ wielowahaczowy, ale można uznać, że nie sprawia on większych problemów. Uwaga na wersję z aktywnym zawieszeniem FlexRide. Tu już jest koszt amortyzatorów dość spory i jeżeli ktoś nie jest pewny jakości tego samochodu, jeżeli go kupuje, to lepiej poszukać sobie wersję bez tego zawieszenia. W Insigniach w opcji występował elektryczny hamulec pomocniczy i tutaj mamy rozwiązanie inne niż w Passacie. Jest siłownik, który ciągnie za krótkie linki. Jest to konstrukcja A T E. Zajrzyjmy teraz pod maskę. Polecanych silników jest kilka. Ten podstawowy dwulitrowy fiatowski diesel słynie wprawdzie z tego, że przez starzejącą się uszczelkę pompy smoka zacierają mu się panewki, ale jak ktoś ją regularnie wymienia, to nic się nie dzieje. Więc pomijając ten problem, jest to jednostka trwała i tania w serwisowaniu. Inna sprawa, że jak ktoś kupuje używany samochód, no to niby skąd ma wiedzieć, jak poprzedni właściciel dbał o tę uszczelkę, bo może nie dbał i te panewki są już trochę przytarte. I właśnie z tego względu warto się zainteresować również nowszą wersją tego silnika dwulitrowego, czyli wprowadzonym po liftingu silnikiem dwa zero C D T I o mocy stu siedemdziesięciu koni. Nazywa się tak samo, ale to nowsza konstrukcja i bez tego problemu z uszczelką. W gamie dwulitrowych diesli Insignia jest jeszcze jedna propozycja o mocy stu dziewięćdziesięciu pięciu koni, ale to już jest jednostka biturbo i jeżeli mamy do czynienia ze starszymi samochodami z większym przebiegiem, może się okazać trochę zbyt skomplikowana i droższa w serwisowaniu. Insignia ma jeszcze kilka ciekawych silników benzynowych. Dla przykładu poleciłbym silnik jeden cztery turbo. Ten silnik ma jeszcze pośredni wtrysk benzyny i co ciekawe, występował również z fabryczną instalacją gazową. Jest to jednostka może nie jakaś super mocna, ale za to elastyczna, oszczędna i dosyć tania w serwisowaniu. W ogłoszeniach dość często trafiają się Insignie jeden osiem. Pozornie wydaje się to fajne, proste auto. W praktyce nie jest tak kolorowo, dlatego że te silniki nie mają hydrauliki zaworowej. Jeżeli ktoś tam założy gaz, może mieć problem z zaworami, bo tam luzy reguluje się za pomocą wymiany szklanek. Wiele osób pyta się o silnik jeden sześć turbo. Są dwie wersje. Starsza ma wtrysk pośredni, ale nie nadaje się zbytnio do gazu, dlatego że nie ma hydrauliki zaworowej. Nowsza wersja oznaczona symbolem C D ma bezpośredni wtrysk benzyny, więc również trudno ją będzie zagazować. Czy z punktu widzenia eksploatacji na samej benzynie to jakaś ciekawa opcja? Zdania są podzielone, ale generalnie niektórzy uważają, że jest to przyzwoita, akceptowalna jednostka napędowa. Ja osobiście bym jej nie polecał. Zdecydowanie przestrzegam natomiast przed wyborem silnika jeden sześć C D T I. Ten mały diesel na papierze wydaje się rewelacyjny, jest dosyć szybki, a jednocześnie ekonomiczny. W praktyce pojawiają się spore problemy podczas serwisowania. Sama wymiana rozrządu w tym silniku kosztuje już majątek.
W gamie mamy jeszcze dwulitrowe benzyny turbo. Nie są jakieś specjalnie ekonomiczne ani tanie w eksploatacji, ale dają po prostu przyjemność z jazdy. Ostrzegam natomiast przed silnikami dwa osiem V sześć. To są jednostki, które jeżeli są zużyte, to potrafią puścić użytkownika z torbami. A, i byłbym zapomniał, w tych Insigniach z silnikami jeden cztery turbo, a także w wybranych dieslach mamy tę pechową skrzynię biegów, ręczną skrzynię biegów M trzydzieści dwa, w której zużywają się przedwcześnie łożyska. A zatem, jeżeli kupujecie taki samochód, no to warto wsłuchać się w skrzynię biegów i zobaczyć, czy czasem podczas dodawania i odejmowania gazu nie rusza się lewarek od zmiany biegów oraz upewnić się, wyłączając wcześniej radio, czy podczas jazdy skrzynia nie wydaje z siebie dziwnych dźwięków. Naprawa jest oczywiście możliwa, ale wymaga demontażu skrzyni, a koszt regeneracji łącznie z całą robocizną będzie wynosił około trzech tysięcy złotych. Być może ta recenzja Insignii wypadła jakoś tak niejednoznacznie, ale podsumowując uważam, że jeżeli wybierzemy Insignię w dobrym stanie i z jakimś albo fajnym dwulitrowym dieslem, albo z tym silnikiem jeden cztery turbo, to i tak będzie to samochód lepszy niż stary Volkswagen Passat z dwulitrowym dieslem z pompowtryskiwaczami. A teraz dwa francuskie modele. Zacznijmy od Peugeota pięćset osiem. W zasadzie nie powinienem go tutaj umieszczać, bo debiutował w dwa tysiące dziesiątym roku, a zatem już wtedy, kiedy był dostępny nowszy, ulepszony model Passata. Ale ze względu na wysoką utratę wartości tego Peugeota, może on się okazać jednak atrakcyjną alternatywą dla używanego Passata B sześć. pięćset osiem to bardzo niepozorny samochód. Do wyboru mamy sedana z takim specyficznym tyłem, znacznie bardziej zgrabne moim zdaniem kombi i taką uterenowioną odmianę R X H. Ale ją sobie daruję, bo to jest moim zdaniem temat na oddzielny odcinek o samochodach dziwnych. Wróćmy jednak do zwykłego pięćset osiem. Auto ma solidne nadwozie, nie rdzewieje i ma bardzo fajny dwulitrowy silnik wysokoprężny pod maską. Co do zasady jest to ten sam silnik co w Citroenie C pięć i w Fordzie Mondeo. I tylko taka konfiguracja w pięćset osiem jest optymalna, bo te benzynowe silniki z pięćset osiem skonstruowane razem z B M W to naprawdę trudno polecić. Zobaczcie, jak w tym aucie wygląda zawieszenie, bo jest to nietuzinkowe rozwiązanie. Podstawowe wersje mają z przodu układ MacPherson, ale już w tych lepszych odmianach G T mamy zupełnie inne przednie zawieszenie, dokładnie takie samo wielowahaczowe zawieszenie jak w Citroenie C pięć bez hydropneumatyki, albo takie jak w starszym modelu czterysta siedem. Ja osobiście wolałbym taką zwykłą wersję z MacPhersonem, bo ona jest po prostu tańsza w serwisowaniu. Co do silników, wybór nie jest duży, tak jak powiedziałem. W zasadzie interesujący jest tylko ten dwulitrowy diesel H D I, ewentualnie dwa dwa H D I też może być.
Nie bardzo wiem, co można powiedzieć o tym samochodzie więcej. Owszem, czasem zawieszają się multimedia, szwankuje elektronika. Tak jak w C pięć, sprawdźcie, czy działają wycieraczki. Ale pomijając takie drobiazgi, jest to moim zdaniem kolejny samochód, którym bym wolał jeździć bardziej niż Volkswagenem Passatem dwa zero T D I z pompowtryskiwaczami. A teraz underdog rynku wtórnego, czyli Laguna Trójka. Jeśli ktoś nie jest w temacie, pomyśli, że to same kłopoty. Jak ktoś miał styczność z tym samochodem, to wie, że choć miejscami jest taki trochę niestarannie zmontowany, to naprawdę zaskakuje na plus. Do wyboru liftback, kombi i coupé. I jeszcze w gamie tego samochodu mamy wersję G T, które mają troszeczkę taką bardziej sportową nutę stylizacyjną. Auto było produkowane od dwa tysiące siódmego roku. Nadwozie jest nieźle zabezpieczone przed korozją i jak to w przypadku Renault, dosyć bezpieczne w razie wypadku. Prawdziwą sensacją jest jego bardzo proste zawieszenie. Jeśli nie weźmiecie tej droższej wersji z systemem four Control, czyli czterech kół skrętnych, to z przodu mamy zwykły układ MacPherson, a z tyłu zwykłą belkę. Jak na ten segment jest to po prostu budżetowa rewelacja. Jeśli auto ma elektrycznie sterowany hamulec ręczny, hamulec pomocniczy, to jest to system bardzo podobny jak w Oplu Insignia, czyli siłownik ciągnie za krótkie linki. Ale najlepsze oprócz walorów funkcjonalnych tego samochodu i oczywiście ceny są jego silniki. Hitem jest diesel dwa zero D C I z zasilaniem Common Rail. Najtrwalsze są te słabsze wersje sto trzydzieści i sto pięćdziesiąt koni. W tej najmocniejszej sto siedemdziesiąt pięć koni czasem pękają głowice, ale też nie jest to jakaś plaga. Generalnie ta dwulitrowa jednostka wysokoprężna dwa zero D C I sto trzydzieści albo sto pięćdziesiąt koni to również jeden z najlepszych silników z tamtego okresu. A jeśli ktoś szuka wersji benzynowej, w tym wypadku polecam odmianę dwa zero Turbo. W dzisiejszych czasach trudno o drugi taki silnik benzynowy, który nie dość, że jest elastyczny, trwały i szybki, to jeszcze nadaje się do instalacji gazowej. To naprawdę bardzo udana jednostka. W gamie mamy jeszcze oczywiście inne silniki, na przykład wolnossące jeden sześć i dwa zero, ale to takie przeciętniaki. Jest jeszcze ten malutki dieselek jeden pięć D C I, ale wiecie, te samochody mają już swoje lata, mają już spore pie-, przebiegi, a zatem w przypadku takiego auta raczej bym się już za ten silniczek nie brał. Nieprzypadkowo właśnie Laguny z tymi silnikami jeden pięć D C I są najtańsze w ogłoszeniach. Żeby nie przedłużać, nie wiem jak wy, ale ja osobiście wolałbym jeździć taką Laguną trójką dwa zero D C I albo dwa zero turbo z gazem bardziej niż Volkswagenem Passatem dwa zero T D I z pompowtryskiwaczami. A tymczasem na dzisiaj to już wszystko. Piszcie proszę, co myślicie o Volkswagenie Passacie B sześć. Być może ktoś z Was ma taki samochód i żeby było śmieszniej, jest z niego zadowolony. Z przyjemnością przeczytam, e, komentarz od zadowolonego użytkownika Volkswagena Passata dwa zero T D I z pompowtryskiwaczami. Piszcie proszę także, co sądzicie o przedstawionych alternatywach dla tego modelu. Który z prezentowanych samochodów alternatywnych jest według Was najlepszy? Pozdrawiam serdecznie, cześć i do następnego.